Cześć, witajcie na kanale Scrapkate. Dziś chcę Wam pokazać nowości e, z, dotyczące diary cards ze Scrapcesoriów, scrapcesoria kropka p l. Mm, ale szybko tylko jeszcze słowem wstępu. E, diary boxy, czyli to są takie pudełka z H D F-u chyba, są mniejsze, tak jak tutaj, otwarte, są większe, tak jak tutaj widać, też otwarte i są też mniejsze, zamknięte i większe zamknięte. Ja mam akurat większy zamykany, e, bo akurat małego zamykanego nie robiłam. E, no i tutaj właśnie wkładamy te karty, karty, które są czy na zdjęcia, czy na wpisy, czy na wymianki. Ja mam tutaj akurat mojego diary boxa z wymiankami, mam tu karty od różnych osób, e, z grupy facebookowej, od moich przyjaciół, e, są zdjęcia niektóre, niektóre nie ma, nie mają zdjęć. Mm, I tu jest ten mój otwarty box, który mam właśnie tutaj u siebie na biurku. Mm, muszę go już odstawić, bo on już jest tak wymęczony, bo ja po prostu tylko dokładam, dokładam i te moje grafiki już się <laughs> całe powyginały. E, ten box, który mam, to jest właśnie box, który robiłam na warsztatach i tu są właśnie zdjęcia o, e, z wakacji. Tutaj na przykład są nasze zdjęcia. Tu jest tych kart więcej, bo jeszcze mam tutaj karty warsztatowe. Natomiast teraz robiłam, e, box na live'ie na Facebooku. Ten live będzie też u mnie na fe-, na YouTubie z-, zapisany. I to jest ten duży już z właśnie z, em, możliwością otwierania, taki metalowy element. I tutaj też w środku już jest wyklejony. Tu już mam też jedną kartę świąteczną. Ta akurat karta będzie, też jest z live'a, który też będzie na kanale, albo już jest. Mm, także te rzeczy, te, ta karta będzie do wysyłki na wymiankę zimową, jak będzie już, y, czy świąteczną u mnie na grupie. Także tak wyglądają te boksy. I teraz chcę Wam pokazać właśnie, e, jakie mam, do, jakie mamy teraz nowe dodatki. Tutaj mam wszystkie na-, najnowsze, e, rzeczy, które Zuza wprowadziła do sklepu. E, I teraz tak, przede wszystkim pojawiły się nowe kolory. To są karty, czyli te, które ozdabiamy. E, ja mam akurat tutaj u siebie, e, karty, e, tylko papierowe, teraz mi przesłała, bo tu są wszystkie te nowe kolory. E, ja pokażę Wam tylko może, jak wygląda sam wzór. Wzory mamy takie, czyli ten, e, ze szpiczastym takim wykończeniem. Jest wzór, e, prosty, czyli taka prosta, prosta karta. Piękny jest ten czerwień, taka naprawdę czerwona. <laughs> I fajny, to jest chyba dwieście pięćdziesiąt albo trzysta, albo dwieście, no w każdym razie grube, chyba trzysta nawet. Mamy taki kształt, to jest oczywiście tutaj z dziurką, czyli możemy sobie przewiązać tutaj wstążeczką albo ćwieka przy, prze, przebić. E, no i mamy taki kart, taki tabowy, że tak powiem. E, powiedziałam taki kart? <laughs> Taką <laughs> kartę. E, no i mamy też kartę, mm, od razu z klapką, która, o, może sobie ją na magnes, może na rzep, można wiązanie i tak dalej, i tak dalej. Czyli z tych nowych kolorów to mamy właśnie tą czerwień.
E, później mamy zieleń, no bo to też taka typowo e, świąteczny kolor. Ja będę chyba otwierała mimo wszystko, bo chcę zobaczyć, czy to nie są... A, tu są akurat dodatki, to za chwilę, dobra. Czyli tutaj mamy zieloną. Pięknie, ładnie zapakowane są zawsze, e, fajnie opisane, wiadomo co tutaj mamy. Tu mamy też te same, tylko zielone, też piękna zieleń. Tutaj mamy zło, srebrne. Srebrne też bardzo ładne, nie są zbyt mieniące, czyli też takie nie są, wiecie, aż, że tak powiem, brzydko oczojebne, tylko takie spoko, delikatne ten, ten złoty, ten srebrny jest. I tak samo złoty, też bardzo ładny kolor. Ja teraz będę robiła wymiankę yy, i kartę na jesienną wymiankę yy, i właśnie pomyślałam, że chyba sobie zrobię z tej, yy, z tego złotego, chociaż będę robiła taką jesienną, halloweenową, ale to nawet do Halloweenu. Też bardzo ładny kolor. Troszkę chyba są cieńsze, ale mimo tego są sztywnie, sztywne wystarczająco. Czyli mamy to, to za chwilkę. No i mamy też y, expandables, czyli to są te dodatki do kart, które stosujecie y, jakby, mm, żeby tą kartę też ozdobić. I teraz tutaj mamy mm, oczywiście zielone, y, zielone, żółte, złote i srebrne. No i tak szybko dla przypomnienia, to jest kieszonka, którą montujecie na kartę. Ja ją montowałam chyba też właśnie na live, którymś z live'ów. I tutaj jest zamykanie do tej kieszonki. Ojej, czekajcie, to muszę tak w tą stronę. O, i to jest tak, taka zamykana kieszonka, więc można ją zrobić zamykaną, można zrobić tylko taką, jak jest tutaj. Później mamy oczywiście te otwierane takie flapki. To oczywiście jest na rozmiar karty. Idealnie, czyli tutaj nic nie musicie odmierzać. To są takie te karty, które się podnosi, te flapki. Jest taka, później jest w drugą stronę, tak, że możemy przyczepić w tą stronę. O, i otwiera się w tak. I są harmoniki. I harmoniki też możecie stosować różnorako. Ja tam też pokazywałam na Facebooku. Też przyczepiamy. No i harmonika normalnie wyciągana. Tak, taka otwierana. I to są te, tu mam już te czerwone, czyli to są te dodatki. I są jeszcze takie mini expandables, nie wiem, czy ona jakoś inaczej to nazwała, tak nie jestem teraz w stanie dokładnie przypomnieć sobie, ale no w każdym razie ja je nazywam mini expandables. <laughs> I tutaj mamy przede wszystkim takie taby fajne, czyli o, możemy sobie na przykład, no nie wiem, no wykończyć kartę teoretycznie tym.
No ale to jest wykończenie do, do wszystkich takich, nie wiem, elementów. Moglibyśmy na przykład połączyć, złapać tutaj jedną kartę z jednej strony, powiedzmy sobie jakąś tam kawałek kartki. O, na przykład gdybyśmy wzięli, teraz tak na szybko mi się skojarzyło, powiedzmy, że mamy to, dwie takie, bo mamy, nam zostały, nie używaliśmy tego e, wcześniej, na przykład, e, że nie chcieliśmy zamykać swoich kieszonek. I na przykład nakładamy tutaj jedno, o, z drugiej strony nakładamy drugie i na przykład związujemy sznureczkiem. E, oczywiście pomysły na to też znajdziecie, słuchajcie, na Zuzy kanale, na Zuzy fanpage'u scrapcesoria kropka p l. Zuza tam robi też live'y, więc zapraszam Was też do Zuzy. Ja tylko tu pokazuję, jakie są możliwości wykończenia. Są też takie typowe taby i to mogą być na przykład do wyciągania jakiejś fajnej matki w środku na karcie. Oczywiście wszystko w, w różnych kolorach. Yy, to jakiś odrzut i jeszcze mamy takie kuleczki, yy, to, czyli to są takie malutkie, yy, wykończenie, takie malutkie. Można na przykład to prze, na przykład na, nawet na karcie zrobić i na przykład potem krokodylem na środku przedziurawić i będą takie ładne wykończenie, e, takie tagowe. Także tutaj są właśnie wszystkie, we wszystkich kolorach tego typu expandables i tak jak mówię, zapraszam Was do Zuzy na scrapcesoria kropka p l na fanpage. E, Nie wiem, jeszcze sprawdzę, czy, czy czasami czegoś nie ma na jej kanale, to też tutaj wrzucę jakiegoś linka na pewno pod filmem. No i mamy tu jeszcze dodatki, znowu nowe rzeczy, czyli mamy, matko, ile mi tego tutaj dała, rany boskie. <laughs> Tutaj są, słuchajcie, mm, taki, taki element, oj, taki element. Yy, kurde, szczerze mówiąc, ja nawet nie wiem, do czego to, to może służyć, zaraz sobie muszę, muszę to obczaić. Yy, czy to się też składa? To chyba się też składało, z tego co pamiętam, na pół. Ale nie jestem do, do końca pewna i też było taka, o, takie coś było. E, zaraz zobaczymy jakieś zdjęcia, postaram się znaleźć. A tutaj są przepiękne, maleńkie narożniczki, słuchajcie, na fotki. E, je się oczywiście przykleja w ten sposób i tutaj jest maleńki narożniczek, o, na taką fotkę. I oczywiście są, tutaj są w kolorach kremowych, czarnych, białych i, e, i, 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 i kraftowym. Także tutaj są te, to jest chyba najnowszy dodatek, który Zuza zaproponowała, yy, i można się tym bawić, kombinować. Yy, także serdecznie Wam polecam. Dodatkowo jeszcze mamy expandablesy, ale mm, przezroczyste, co jest bardzo fajne, zwłaszcza na kieszenie. Ja uwielbiam przezroczyste kieszenie. Szybciutko Wam jeszcze pokażę, jak to tutaj wygląda. Więc mamy znowu flapkę, tak, którą widzieliśmy.
E, mamy flapkę z tej strony, mamy flapkę pewnie też z drugiej zaginaną, czyli tutaj. Tutaj mamy oczywiście kieszenie, no i ten potrójny, mamy harmonijkę. Także wszystkie te expandables, te większe są też przezroczyste. No i mam jeszcze jedną tutaj rzecz, zaraz zobaczymy, chyba nowe kształty diary cards, o ile się nie mylę. Nowe kształty, to są też te expandablesy złote i srebrne, to już nie będę się nimi zajmować, ale chyba mamy jeszcze nowe kształty. E, zaraz Wam pokażę. Też mamy kolory chyba standardowe, nie wiem, czy one też są w tych dodatkowych kolorach, to już musicie sprawdzić na sklepie, ale mamy o, nowy kształt, czyli prosta karta, fajna i one są chyba wyższe. Zaraz sprawdzimy. Tak, one są wyższe od tych, które były wcześniej, czyli tych prostych, bo były przecież proste, ale proste były mniejsze. Zaraz wezmę Wam prostą. O, ona jest ciut wyższa od tej tej i ma jeszcze taki mały haczyk. Yy, także też jest jakaś inna, dodatkowa, o, zobaczcie, taka jest różnica, więc jest większa przestrzeń i jeszcze można sobie tutaj do, coś do, do, mm, doczepić, jakąś tam wstążeczkę. Yy, no i one są właśnie w kolorach też biały, kremowy, czarny i yy, kraft. Nie wiem, czy są jeszcze inne, ale to musicie, mówię, zobaczyć, bo być może teraz na nie dopiero wpadła i już nie ma w tych kolorach dodatkowych, ale nie jestem tego pewna, także zajrzyjcie. Więc zapraszam Was serdecznie. Przy okazji zapraszam Was na grupę Co nam w gruszy gra, gdzie mamy właśnie wymianki tymi kartami. Ja chyba na kanale się tutaj nie chwaliłam, więc przeglądniemy sobie moją, moją, e, moją wymiankowy. E, tu jest od Chikar, czyli od Beatki. E, śliczny, te po prostu te, te piórka dla mnie to jest w ogóle sztosik, sztosiwo, jak to mówi, to jest znajoma. E, oczywiście są gruszki, są motyle, także cała ja. No i tutaj mam podpisane Scrapkate i Co nam w gruszy gra i jest data, także super, bo jest od kogo i jest właśnie data. E, tutaj mam kartę od Karolinki, to jest karta z Karoliny kolekcji. Karolina sama zapro-, za, mm, zaprojektowała swoją kolekcję. To ma bardzo fajny taki belly band, na którym właśnie lecą sobie, latają sobie te trójwymiarowe elementy. E, tutaj jest miejsce na zdjęcie nasze, które muszę sobie wydrukować. No i tutaj mamy też datę, podpis, także super, bo wiadomo dokładnie od kogo. Kolejna piękna karta, bądź szczęśliwa. E, Ania Zając-Golus, czyli Art Mama. E, śliczny unicornik z kolekcji Zoju i z drugiej strony oczywiście motylki, paszport z kawą, no podróże, kawa, motyle, no po prostu wow, <laughs> czego więcej trzeba.
E, tutaj mam kolejną kartę, którą dostałam od Kasi, e, Piątek Wypiórkiewicz, też bardzo fajna. Tutaj jest taka malutka kopertka, także tu mam trochę tych inspiracji, sprzedam. Mam nadzieję, że dziewczyny nie będą złe, że tutaj się e, pochwaliłam. Ona chyba jest nieruchoma, ta kopertka, tak. Tutaj jest taki fajny smile i taki malutki, e, e, mm, no, taki malutki na, e, e, Boże Święty, taki taguś na jakąś tam zapiskę. I joy, smile joy, no takie maleń, maleńtasy. Ja uwielbiam takie maleńtasy, po prostu w ogóle takie skrytki kocham. E, teraz pewnie troszkę mi to zajmie. Dobra, udało mi się wsadzić. E, tutaj jest e, spinacz, no bo on trzymał też tą kartę. Tutaj sobie może też jakąś tam zdjęcie czy coś włożyć. I niech ja sobie przypomnę, czy to jest ściągamy. Aha, to jest w tą stronę otwierane. Tutaj mamy y, tam dom twój, gdzie sierść psa twego, łapki. Tutaj jest też otwierana, zobaczcie, jaka słodka, Snoopy. <laughs> No i tutaj mamy znowu następną część. A gdzie mi się ta Kacha podpisała? Czy nam się podpisała, czy nie? Nie wiem, czy mi się podpisała. Teraz jeszcze pamiętam, od kogo to jest, a za chwilę pewnie już nie będę pamiętać, więc będę musiała sobie sama tutaj gdzieś zapisać. Kolejna karta, przepiękna karta, Boże, jak ona jest śliczna, słuchajcie, to jest tyle elementów, ja to oglądałam tą kartę przez trzy tygodnie. Przepiękne po, tutaj ptaszki, które są pociągnięte glossy, te cudne kwiatuszki, taki zrobiony jest bukiecik. Tutaj ta gruszka, słuchajcie, na tym e, ślicznym jeżyku, trawka taka poprzecinana, maleńkie kwiatuszki, tutaj znowu, no to jest dla mnie dzieło sztuki, naprawdę. Tutaj mam liść, znaczy liścik, miejsce na, na komentarz, ewentualnie na, na fotki. No i z drugiej strony e, jest taki, no, porobiony kolaż i tutaj mam piękny wierszyk. I wiecie co, to chyba jest ta karta, którą do dzisiaj nie wiem, od kogo jest. Mam nadzieję, że osoba, która to ogląda, mi powie, bo ona nie była podpisana i ja nie mam pojęcia, na który, na, na, na od kogo to jest, ale jest po prostu tak przepiękna i jest tak bogata, że wow. Yy, Kolejna karta, to jest chyba od Ady, tak, to jest od Ady. Yy, I tutaj mamy znowu yy, małą związaną, otwieraną klapeczkę. Buziaków moc, to się otwiera, wyciąga, czy nie? Już nie pamiętam, chyba nie. No i tutaj mamy miejsce na zdjęcie, oczywiście mogę podkleić, nie, znaczy mogę je tutaj umieścić, bo mam tutaj mm, niepodklejone. Tutaj mogę sobie też wsadzić jakąś tam notkę. Ja sobie muszę te wszystkie karty pouzupełniać zdjęciami, bo ja większość dziewczyn, które tutaj na tych fotkach, na tych, od tych kart, to ja mam nawet fotki tych dziewczyn, a jak nie mam ze sobą fotki, to powinnam mieć fotkę na grupie. Więc ja będę chciała finalnie sobie te wszystkie karty wypełnić zdjęciami dziewczyn, żeby po prostu mieć naprawdę pamiątkę, bo to nie chodzi tylko o to, żeby zbierać fanty, tylko żeby naprawdę mieć tutaj kogoś Prawdziwego, kto faktycznie Ci to stworzył i to jest takie cudowne. Kolejna też przepiękna karta od Justynki, e, Rabusiowe pasje. Tutaj z, z moim, z tym, z wierszykiem. Dla mnie tutaj nie będę miała gdzie karty, e, gdzie zdjęcia wrzucić, ale trudno. Może sobie tu jakoś wcisnę tak, albo po prostu dokleję, albo tutaj mogę zawsze dokleić na takim małym paseczku. E, cudowna karta e, od Marty. Marty Piekarczyk. Boże, ja muszę Marcie kartę wysłać, ale jestem wredna baba. Muszę jeszcze Marcie zrobić kartę. Ja od niej dostałam, a ja jej nie wysłałam. E, przepraszam Cię, Marta, jeśli to oglądasz, na pewno dostaniesz ode mnie cudną kartę. <laughs> E, tutaj mamy właśnie też fajną, trójwymiarową e, kon, kon, tą mm, kompozycję w ogóle letnia, taka po prostu cudowna, rewelacyjna. Dalej karta przepiękna, tutaj mam od Anety, od Anetki Kilian z naszej grupy. Zobaczcie, jakie tu jest, ile tu jest w ogóle medio, mediowych historii. Tu jest po prostu jakaś tam maska, na to jest jakiś, jakiś pociągnięty, nie wiem, czy wosk, czy farbka, tu jakieś mikrokulki, tu też, tutaj kwiaty jakieś osypane, piękny motyl metalowy, no po prostu, no to jest taki właśnie piece of art każdego. Tutaj nie muszę przedstawiać, od kogo jest ta karta. E, moja Asieńka. Tutaj mam kartę od Natalki, też nie muszę przedstawiać, też metalowy piękny mm, z tyłu liścik. Też to chyba jest glossy, albo to jest nie glossy, tylko to może być, ym, Jezus Maria, ten klejem. O, przypomnij mi się, to napiszę. Fajna tekturka z napisem uśmiech. No i z tyłu, tak jak zawsze od Natalki, liścik. Zuza, kolejna moja skrapciuła, też od Zuzy, czekajcie, to się też otwierało. No i tu już jesteśmy wszystkie, cała nasza, nasza paczka, także zobaczcie, ile tu, ile tu można zdjęć wrzucić. To są moje karty, bo je robiłam kiedyś właśnie robiąc pudełeczko, muszę sobie tylko podpalić. Przepiękna kolekcja Graphic czterdzieści pięć, uwielbiam grafika i to jest taka właśnie em, taki team jakby filmowy, gwiazdorski, coś w tym stylu. A to już są moje. A to już są karty moje, które robiłam dla Scrap Boys jeszcze teraz, jak byłam w D T. To są po prostu prezentacje kolekcji. To jest kolekcja Fairyland. Tu jest kolekcja Primavera, czyli też yy, taka kompozycja. I tu jest kolekcja Sewing Love z piękną szpilką, igłą, którą dostałam kiedyś od Izy. Muszę ją poprosić, żeby mi dorobiła, bo już mi się <laughs> skończyły. Szpuleczki ponawijałam, trochę właśnie sznurka. No i mam jeszcze, gdzie są moje pozostałe? Tu jest jedna, tu widzę, że jest druga, ale jeszcze powinna być gdzieś trzecia moja karta. Nie wiem, czy ja ją już kogoś wysłałam. To są z kolei prezentacje kolekcji Zoju, ale troszkę to już jest na innej zupełnie karcie. Też tutaj jest na magnesik i to jest kolekcja Beautiful Journey. Tu jest kolekcja e, Fe-, Unicorn Fairy Tales, ale jeszcze miałam kolekcję jedną i nie wiem, gdzie ja tą kartę dałam. Może komuś ją oddałam. A nie, jest. Jest, jest, jest. Ostatnia kolekcja, czyli Forest Dream. O, Forest Dream. I tutaj mamy też e, prezentację właśnie tych najbardziej charakterystycznych elementów. Także słuchajcie, bardzo Wam serdecznie polecam. Ja trochę się tutaj rozgadałam, ponieważ nie, nie chyba na, na moim kanale jeszcze nie było filmu poświęconemu diary boxom, a ja po prostu uwielbiam tą formę, uwielbiam. Ym, dużo bardziej do mnie przemawia niż A T C, która jest, była popularna swego czasu w Stanach, do nas też doszła teraz jakiś czas temu. Też bardzo fajna, faj-, fajna, ale dla mnie za mała. Ja jednak wolę mieć właśnie jakąś fotkę, coś tam napisać, a A T C jest na przykład ma-, dla mnie za malutka. Ale to już wiadomo, każdy, y, wybiera to, co mu się najbardziej podoba i najbardziej mu odpowiada. Także serdecznie Was zapraszam do sklepu Scrapcesoria, y, po swoje karty, po swoje pudełka. E, oczywiście tam też dostaniecie dodatki do pudełek, czyli na przykład mm, właśnie zamknięcia, nóżki. Ja mam akurat tutaj nóżki takie, z takim zamknięciem. E, na tym poprzednim tu mam jeszcze troszeczkę inne nóżki, e, takie bardziej, e, takie troszeczkę mniejsze, na to mniejsze pudełko. Tutaj Wam jeszcze wrzucę zdjęcie, e, które robiłam dla mojej siostry, też taki przepisnik, to było jeszcze troszeczkę inne. Także naprawdę można się tym bawić w nieskończoność. Pomysłów na te boksy jest po prostu miliardy, począwszy od ym, urodzinowego, y, gdzie na przykład zamiast kartek co roku dajecie komuś y, właśnie kartę taką, żeby sobie dokładał karty urodzinowe, imieninowe, mm, przepiśniki, y, dwadzieścia cztery dni kalendarza z grudnia, czyli grudniowniki. Em, pomysłów na to było naprawdę mnóstwo. E, później właśnie jakiś album konkretny, taki z jakimiś jednymi zdjęciami, z jednym, z jednym, e, w jednym klimacie. Em, dwanaście miesięcy dziecka, także gdzie jest dwanaście kart, raczej do tego mniejszego pudełka. Naprawdę pomysłów jest naprawdę, naprawdę mnóstwo. Także zapraszam Was, dziękuję Wam bardzo za uwagę, e, i serdecznie Was pozdrawiam i do zobaczenia, e, w kolejnych filmach. Buziaki, pa!